Witajcie kochani, niech będzie chwała naszemu Bogu Ojcu i Panu Jezusowi Chrystusowi. Czytamy Ewangelię Łukasza. Dzisiaj będziemy czytać dwudziesty trzeci rozdział od czterdziestego czwartego wersetu. Proszę Was, otwórzcie swoje Biblię razem ze mną, byście widzieli ten tekst, widzieli ten fragment, by Słowo Boże w Was żyło, byście wy mieli z nim osobisty kontakt i by to było zawsze spotkanie z Najwyższym. Słowo Boże jest ostre jak miecz obusieczny, ono cię przetnie, ono cię przeniknie, kiedy ty tylko prawdziwie zaufasz Bogu i prawdziwie się na nie otworzysz. Przyjmiesz je jako prawdę. I na początku będzie to na pewno bolesne, trudne, ciężkie do przyjęcia. Ale jeżeli ty już zrozumiesz, że Bóg mówi ci prawdę, która jest zbawcza, która cię zbawia, która cię zmienia, to zawsze chętnie, niezależnie od tego, co będziesz czuł, tą prawdę będziesz przyjmował. I to wszystko będzie cię przemieniać, będzie cię zmieniać, będzie cię otwierać na osobę Jezusa Chrystusa. Będziesz jeszcze głębiej Go rozumieć, będziesz jeszcze głębiej w Jego obecności zanurzony. Przylgniesz do Niego całym sercem. Prawdziwie odczujesz i doświadczysz bliskość płynącą z poznania Pana Jezusa, kiedy Ty otworzysz się na tą prawdę, ponieważ doświadczysz tego, co On czuje, tego, co On myśli, tego, jak On patrzy. Staniesz się z Nim jedno. W dzisiejszym świecie, gdzie wszyscy uganiają się tylko za czubkiem swojego nosa i za tym, żeby wykorzystywać Ewangelię do tego, żeby nam się dobrze żyło i powodziło, ja zapraszam Cię do czegoś innego. W imię Jezusa Chrystusa proszę Cię, abyś skupił się tylko na Nim, abyś chciał Go zrozumieć, abyś chciał Go poznać, abyś chciał Go naprawdę doświadczyć, przeżyć z Nim to, co On przeżywa każdego dnia. Byś otworzył swoje serce i powiedział: Panie, podziel się ze mną tym, co jest dla Ciebie najcenniejsze. Daj mi siebie, bo tylko Ciebie łaknę. Chcę Ci poddać każdy aspekt mojego życia, każdą chwilę, każdy moment, każdą myśl, wszystko. Proszę Cię, prowadź mnie i bądź ze mną. Ja zapraszam Was do prawdziwej więzi z Bogiem, do tego, byście stali się piewcami sprawiedliwości, Byście szli za prawdą, dokądkolwiek ona idzie. Byście byli światłem świata i solą ziemi. Byście byli niezłomni. Byście byli jak kamienie rzucane na szaniec. W imię prawdy, w imię miłości, w imię sprawiedliwości Bożej, z imieniem Jezusa na ustach, byście przynieśli Bogu prawdziwe owoce. A jakie to są owoce? To widzimy w życiu Chrystusa, kiedy przestrzegamy Jego przykazań, kiedy zachowujemy Jego wiarę, kiedy patrzymy na Niego, wpatrujemy się w Niego i widzimy, jak On postępował. I my postępujemy tak samo, ponieważ wszystko, co wychodzi z ust Bożych, jest wieczne i święte. I należy właściwie to rozumieć, przyjmując naukę od samego Chrystusa, w całości Jego słowa. Dlatego czytajmy dzisiaj czterdziesty czwarty wers. A było około godziny szóstej i ciemność ogarnęła całą ziemię aż do godziny dziewiątej. I zaćmiło się słońce, a zasłona świątyni rozerwała się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam mego ducha. Gdy to powiedział, skonał. A setnik, widząc, co się działo, chwalił Boga, mówiąc: istotnie to był sprawiedliwy człowiek. Także i wszyscy, którzy Także i wszyscy ludzie, którzy się na to widowisko zeszli, gdy zobaczyli, co się stało, bili się w piersi i zawracali. Wszyscy zaś jego znajomi stali z daleka, przypatrując się temu, również kobiety, które przyszły za nim z Galilei. I pozornie widzimy człowieka, który przegrał wszystko. Jego najlepszy przyjaciel zaparł się go. Inny przyjaciel go zdradził. Jego kumple go wystawili. Znajomi stoją z daleka. Widzimy człowieka, który wisi na krzyżu, który nie posiada niczego, który jest zabity, zelżony i zamordowany bez powodu, który modli się za swoich prześladowców: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. On oddaje za nas życie. I ludzie by powiedzieli: On przegrał. Nic bardziej mylnego. Jezus zwycięża na tym krzyżu. On zwycięża śmierć, zwycięża grzech, zwycięża szatana. Daje nam życie wieczne. I my musimy upodobnić się we wszystkim do Chrystusa. Musimy upodobnić się do Jego śmierci. Musimy mieć udział w Jego cierpieniach, by prawdziwie rozumieć, co to znaczy miłować nieprzyjaciół, by prawdziwie rozumieć, co to znaczy głosić Ewangelię, by prawdziwie rozumieć, co to znaczy być prawdą.
Jeżeli ty próbujesz zachować swoje życie dla siebie, uciekasz od cierpienia, boisz się mówić o Jezusie, jeżeli ty chcesz zostawić dla siebie jakąś cząstkę swojego serca, bo mówisz, że ona jest twoja i nie chcesz ofiarować Jezusowi wszystkiego. Jeżeli ty cały czas żyjesz dla siebie, w jakimkolwiek aspekcie, to nie podążasz za Chrystusem. Bo Chrystus ogołocił samego siebie całkowicie, przyjmując postać sługi, stając się podobnym do ludzi. On upodobnił się do nas we wszystkim oprócz grzechu. Był w tym samym upadłym ciele, co my. Czuł wszystkie pokusy, które doświadczasz, których doświadczasz każdego dnia, ale nie uległ żadnej, dlatego że zrodzony z ducha, Boży Syn stał się człowiekiem i zwyciężył grzech, zwyciężył pokusę, zwyciężył świat i umarł. I śmierć nie miała nad nim żadnej władzy, dlatego że śmierć panuje tylko nad tymi, którzy są poddani grzechowi. Śmierć jest zwierzchnością, jest prawem funkcjonującym na świecie. Tam, gdzie jest grzech, tam pojawia się śmierć. A on był bez grzechu, a jednak umiera. Ogołocił siebie całkowicie. Nie skorzystał ze sposobności, żeby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjmując postać sługi. Dla nas. On się dla nas poświęcił. W prawie Bożym, przestrzegając Jego doskonałości, zbawił nas, oddając za nas życie, tym samym wypełniając i wykonując wszystko według prawa. On wypełnił je miłością, łaską, prawdą i zrozumieniem. Ukazał, co to znaczy żyć według Bożych przykazań. I dzisiaj On prowadzi nas do tego samego. On wzywa nas do naśladowania. Wzywa nas do tego, byśmy zostawili swoje pole, zostawili fragmenty swojego serca, zostawili swoje ja, moje, ale, ale stanęli i powiedzieli: Panie, cały jestem Twój. Ty za mnie poszedłeś na śmierć i ja idę za Ciebie na śmierć. Oddaję Ci całe swoje życie, całe swoje serce. Czyń co zechcesz. A następnie bierzesz słowo, czytasz dalej i wykonujesz wszystkie natchnienia, które Bóg wzbudzi w twoim sercu, kiedy twoje to słowo ożyje w tobie. Bóg mówi: wybacz wszystkim, to ty niezależnie od tego, co czujesz, idziesz i wybaczasz. Spotykasz się i mówisz: wiesz, skrzywdziłeś mnie, ale wybaczam ci, bo Jezus mi wybaczył.
Tu nie chodzi o emocje, nie chodzi o odczucia, nie chodzi o motylki. Chodzi o prawdę i posłuszeństwo Bożemu Słowu. Czytasz dalej i robisz wszystko to, co mówi Jezus. Miłujcie waszych nieprzyjaciół. Och, to trudne. Jak to zrobić? Panie Jezu, pomóż mi. Bez Boga to nie jest możliwe. Ale nie ma nic niemożliwego dla tych, którzy wierzą. Tylko proszę was, żebyście wierzyli w prawdę i prawdziwie nawracali się, przyjmując Słowo Boże takim, jakim ono jest, a nie takim, jakbyście chcieli albo jak wam się wydaje. Chciejcie Boga takim, jakim On jest. On jest niesamowity. On jest Bogiem, naszym Stwórcą. Nie próbujcie kształtować Go sobie na własną modłę. I widzimy, Jezus umiera i dzieje się coś niesamowitego. Ci ludzie zaczynają myśleć. On do samego końca był sprawiedliwy. On jest sprawiedliwy. Oni zaczynają pokutować, zmieniać myślenie, biją się w piersi, przyznają rację Bogu. On naprawdę był sprawiedliwy. To jest bardzo istotne, byście porzucili swoje własne życie i w każdej sytuacji zaufali Chrystusowi, bo dla Niego nie ma beznadziejnych sytuacji. Tak i wszyscy ludzie, którzy zeszli się na to widowisko, gdy zobaczyli, co się stało, bili się w piersi i zawracali. Wszyscy zaś jego znajomi stali z daleka, przypatrując się temu, również kobiety, które przyszły za nim z Galilei. A był tam człowiek imieniem Józef, który był członkiem rady, człowiek dobry i sprawiedliwy. Nie zgadzał się on z ich uchwałą i czynem. Pochodził z Arymatei, miasta żydowskiego, i oczekiwał Królestwa Bożego. Przyszedł on do Piłata i prosił o ciało Jezusa. Zdjął je, owinął płótnem i położył w grobowcu wykutym w skale, w którym jeszcze nikt nigdy nie był złożony. A był to dzień przygotowania i zbliżał się szabat. Przyszły też za nim kobiety, które przybyły z nim z Galilei. Zobaczyły grobowiec i jak złożono jego ciało. A gdy wróciły, przygotowały wonności i olejki, lecz w szabat odpoczywały, zgodnie z przykazaniem. Pisze to ewangelista Łukasz, człowiek, który krok w krok służył razem z apostołem Pawłem. Co czynią uczniowie Chrystusa, uczennice Chrystusa? A gdy wróciły, przygotowały wonności i olejki, lecz w szabat odpoczywały, zgodnie z przykazaniem.
Przykazania Boże są istotne, wszystkie. I przestrzeganie Bożych przykazań jest dowodem naszego prawdziwego nawrócenia. Mówię o Bożych przykazaniach, a nie o jakichś mistyfikacjach katolickich, pozmienianych, czy protestanckiego, jezuickiego antynomianizmu, który mówi, że prawo Boże nie obowiązuje. Tutaj widzimy, że uczennice Chrystusa zachowują szabat. Czekają. Wiedzą, że to jest nadrzędna kwestia i że ich Pan zachowywał szabat. Jak myślicie, kto nauczył ich tego? Kto dawał im przykład, jak mają żyć i postępować? Ten, który teraz tutaj, jak czytaliśmy, spoczywał w grobie. Ten, który zmartwychwstał i ten, który żyje. Nasz Pan Jezus Chrystus, który jest Panem szabatu, który jest Panem Panów i Królem Królów. I kochani, co jest ciekawe, co jest niesamowite, to to, że Jezus nie umierał w piątek. Jezus umarł w środę, dlatego że w czwartek była Pascha i był szabat. Natomiast w piątek kobiety przyszły z wonnościami. Musiały je wcześniej przygotować, musiały je zmieszać. Przygotowały te wonności, ale nie poszły jeszcze tego dnia do grobu, ponieważ to był proces, to wymagało czasu. Zostawiły je na szabat, by się przygotowały, dlatego że w, w sobotę był szabat tygodniowy. I przyszły po sobocie. Przyszły pierwszego dnia tygodnia, gdy jeszcze było ciemno. Jezus literalnie leży w grobie trzy dni i trzy noce. Pamiętajmy, że Żydzi oraz Bóg traktują dzień od zachodu słońca do zachodu słońca. Jezus spożył wieczerzę z uczniami we wtorek wieczorem. W środę był proces, w środę wieczorem zostaje ukrzyżowany, zostaje złożony w grobie. Następnego dnia mamy szabat. Po tym szabacie kobiety przygotowują wonności. Następnie mamy szabat tygodniowy, którym jest sobota, a potem pierwszego dnia po szabacie, gdy jeszcze było ciemno, idą do grobu. I co się działo, co zobaczyły? O tym to będziemy czytać w następnym filmie. Ale chcę, żebyście rozumieli to, że Jezus nie umarł w piątek.
Tak jak Kościół katolicki podaje i tak jak celebrują Wielkanoc, co nie jest wcale Bożym świętem, tylko oni robią to wszystko w pogański sposób, czcząc Sola Invictus, słońce niezwyciężone, i Lucyfera, poniewierając naszego Pana Jezusa Chrystusa. Nie miejcie nic wspólnego z ich uczynkami ciemności, ale zbadajcie, jak sprawy naprawdę się mają. Wykaz całego tygodnia, jak Jezus szedł do Betanii, a nigdy nie podróżował w szabat. Do Betanii szedł w piątek, w sobotę był u swoich przyjaciół w Betanii, w niedzielę wjechał do Jerozolimy, w poniedziałek działał, we wtorek działał do wieczora. To były wielkie święta, były tam dwa szabaty. Szabat czwartkowy i szabat tygodniowy, niedzielny. I całe Pismo o tym mówi i prowadzi nas do sytuacji, w której widzimy literalne wypełnienie się proroctwa. Jezus mówi, że trzy dni i trzy noce będzie leżał w ziemi. Według słów proroka Jonasza. To proroctwo się na nim spełnia. Bóg jest precyzyjny w swoim słowie i wszystko jest prawdą. Dlatego badajcie Pisma, bo im głębiej poznajecie Chrystusa, tym głębiej kochacie Go i chcecie być blisko Niego, widząc, jak wielki jest nasz Bóg. Niestety otacza nas kłamstwo i musicie badać wszystko. Dlatego zachęcam was do poszukiwań i sprawdźcie to wszystko. Sprawdźcie to, co mówię i trwajcie w Jego słowie, bo On prawdziwie jest Zbawicielem świata i życie wieczne jest tylko w Nim. Amen.